Nie wiem, jaka ciemna faza, nie pamiętam, odburknął Paweł i powiódł wzrokiem po klasie. Ci ludzie byli mu obcy, choć od 2 tygodni spotykał ich codziennie. Nie starali się zresztą jakoś specjalnie do niego zbliżyć. O, przyszedł nowy na jakiś czas, niech sobie da radę. No więc próbował. Nauczycielka biologii spojrzała na niego z nad okularów i pokręciła głową. Rozumiem, że nie pamiętasz tego tematu. Teraz on pokręcił głową. Jasne, że nie pamięta. W dodatku nie jest to najważniejsza w życiu rzecz, której nie pamięta. No to gdzie do jasnej anielki ty się dotychczas uczyłeś? Nauczycielka wstała i podeszła do jego ławki. Rozpostarła przy tym ręce jak wielki ptak. Paweł poczuł, że ogromna kluska staje mu w gardle. Sam nie rozumiał, co się z nim dzieje. Serce przyspieszyło nagle, trzepocząc jak ptak w klatce, na policzki wystąpił rumieniec. Nie, nie pamiętam, wyjąkał z trudem nabierając powietrze. Nie pamiętasz? Może nie pamiętasz też, jak się nazywasz, co? Skoro tak trudno ci zapamiętać kilka informacji o ciemnej i jasnej fazie fotosyntezy, gdzie to takiego głąba uchowali? Nie usłyszał nic więcej. Niesamowity blask przed oczyma odciął go od rzeczywistości. Zaraz potem zobaczył wyraźnie niezwykłą scenę. Rudzielec stał pośrodku dużego pokoju, z którego ścian złaziła stara tapeta. Za całe umeblowanie służyło 5 pasiastych sienników, brudnych i pokrytych starymi żółtymi plamami. Zwisająca z sufitu naga żarówka rzucała słabe, żółtawe światło na kwadratowy stolik i krzesło, które dopełniało całej scenerii. Rudzielec nie rozglądał się jednak. Stojąc posłusznie, kulił się i chował głowę w ramiona, kiedy o głowę wyższy nieogolony mężczyzna pochylał się nad nim, rozkładając ręce jak czapla. Mężczyzna wrzeszczał. Jedno przekleństwo poganiało drugie. Rudzielec dowiadywał się o sobie najgorszych rzeczy, wśród których nazwy debil i matoł były miłymi przerywnikami. Każdym nerwem czuł, co zaraz nastąpi, a jednak słuchał. O tym, że jest darmozjadem, że tylko by książki czytał, tak jak jego najstarsza siostra, co to na chemika się gdzieś uczy, zamiast się wziąć do uczciwej pracy, że siatka butelek czeka na wyniesienie do skupu, że w piecu trzeba napalić, a na budowie u Karskiego popołudniami też mógłby dorobić, nie siedzieć nad tym zeszytem, który do niczego mu się w życiu nie przyda, bo nikt tu nie pozwoli, żeby syn został takim darmozjadem, jak te oczytane pany z telewizji.
Rudzielec skinął głową, ale nie podniósł oczu. Chciał je ochronić przed ciosem, który musiał paść. I nie przeliczył się. Po kilku sekundach uderzyła go w szczękę koścista, mocna pięść. Zachwiał się i upadł. Mógłby wstać, ale nie chciał, bo wówczas w jego stronę poleciałby następny cios. Mógłby oddać, ale wciąż tkwiło w nim przekonanie, że pewni ludzie są nietykalni. Tymczasem wysoki mężczyzna spojrzał jeszcze raz na rudzielca, splunął na betonową podłogę, po czym odwrócił się i wyszedł z pomieszczenia. Pozostał po nim strach i dziwne uczucie. Nienawiść? Błysk. Paweł uniósł wzrok. Widział już, choć nie rozumiał, co się dzieje. Wysoka postać rozpostarła ręce i przemawiała podniesionym głosem. I w ogóle kto cię wypuścił z zerówki? Co robić? Czekać na cios? Nie czekał. Zrobił krok przed siebie, odepchnął niebezpieczną postać i zachłystując się powietrzem, skoczył do drzwi. Zachwiał się i runął w stronę tablicy. Odzyskał jednak równowagę i nie zwracając uwagi na strąconą z taboretu wielką miednicę z brudną wodą, wyprysnął z klasy, trzaskając za sobą drzwiami. Biegł po schodach, mijając po drodze kilka osób, które w popłochu odsuwały się pod ścianę. Dopiero kiedy poniżej parteru przekroczył drzwi wielkiej piwnicy, zatrzymał się i po omacku dopadł kąta między drzwiami a jakąś komórką. Czuł, że serce wyskakuje mu z klatki, trzepocące jak wystraszony ptak. Zimny pot spływa po skroniach, a drżące dłonie nie mogą znaleźć sobie miejsca. Nie myślał. Nie miał na to siły. Strach, pierwotny strach opętał go na długie minuty. Złapał za gardło i potrząsał wyobraźnią, z której jak z puszki Pandory wysypywały się najpaskudniejsze obrazy, już bez żadnych błysków, a ich bohaterem był wciąż bity i poniżany przez własnego ojca Rudzielec. Film? Czy to film? Wyobraźnia? Czy może... Zamarzniesz tutaj? Drgnął wyrwany z otępienia. Kto tu jest? Nie poruszył się więcej, otworzył szeroko usta, by nikt nie usłyszał szelestu powietrza, które dotąd ze świstem przeciskało mu się między wyschniętymi, zimnymi wargami. Nie znał tego głosu. Albo inaczej nie potrafił go zidentyfikować, choć pierwsze skojarzenie przywiodło na pamięć uczucie potwornego zmęczenia i jakąś jazdę samochodem.
Nie czuł się bezpieczny. Mimo że wiedział, gdzie jest, nie bardzo rozumiał, po co tu przybiegł i jak długo siedzi w piwnicy między ścianą a zimnym piecem. Postanowił bezszelestnie wycofać się z miejsca, w którym znalazł go tajemniczy osobnik. Znów był w realnym świecie. Znów obudziły się nabyte w przeszłości odruchy przechowywane w zakamarkach mózgu w szufladce walka o przetrwanie. Bardzo powoli wstał i zrobił krok w tył.